Obwodnica Złotego Stoku jest w planach miejskich od lat 70. ubiegłego wieku.
Natomiast uciążliwość drogi krajowej nr 46 zaczęła doskwierać już od dobrych kilku lat. Miasto praktycznie jest przecięte na pół drogą krajową 46, górna część miasta zabytkowa, dolna część miasta, gdzie jest ośrodek zdrowia, Centrum Kultury i Promocji, szkoła, przedszkole, więc ta komunikacja mieszkańców jest bardzo trudna, bo jednak ruch tranzytowy bardzo mocno wpływa na możliwości właśnie przejścia przez jezdnię.
Inwestycja miałaby pozwolić nie tylko na ominięcie miasta przez kierowców aut ciężarowych czy osobowych, ale i na zwiększenie atrakcyjności terenu pod względem gospodarczym. Ma to umożliwić wariant łączący obwodnicę z mającą powstać drogą S8. To nie podoba się wszystkim mieszkańcom.
Więc nie dość, że wzdłuż nasza wieś będzie miała eskę, to jeszcze w poprzek ileś domów będzie wyburzonych i ma się spotykać razem z tą drogą. To jest miejscowość, do której naprawdę ściągają z Polski ludzie, bo jest cicho, tam się nic nie dzieje, tam jest idealnie, żeby wypocząć, wdychać świeże powietrze, słuchać ptaków, a staniemy się węzłem jakimś i wydaje mi się, że warto byłoby pomyśleć o jakimś wariancie, który pozwoli zarówno gminie rozwijać się i inwestować, bo to jest ważne, budować drogi, bo to jest ważne, ale też zapewnić komfort tym wszystkim ludziom, którzy budują te nowe zwłaszcza domy, którzy inwestują, biorą kredyty na całe życie, żeby mieszkać pod lasem, a nagle się okaże, że będą mieszkali zaraz przy autostradzie.
Nie ma jednak co ukrywać, że dojazd z dużych okolicznych miejscowości stanowi dzisiaj spory kłopot i kosztuje wiele czasu, a samorząd musi też myśleć portfelem.
Nasza obwodnica wepnie się do S8, to przyjazd z Wrocławia, z Poznania do Złotego Stoku naprawdę będzie przyjemnością. Na co liczymy i turystycznie, i gospodarczo, i społecznie.
O przyszłość obwodnicy pytamy dyrektor wrocławskiego oddziału GDDKiA Lidię Markowską.
Dostaliśmy uzgodniony przez ministerstwo program inwestycji. Umożliwi to nam ogłoszenie przetargu na właśnie studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowe, które ma się zakończyć decyzją środowiskową i koncepcją programową i to planujemy jeszcze do końca tego roku.
Obwodnica Złotego Stoku to inwestycja zaliczana do flagowego rządowego programu budowy 100 obwodnic. Takie miasta jak Złoty Stok czekały na takie inwestycje przez dziesiątki lat. To dla nich szansa na drugie gospodarcze życie. W końcu takie przedsięwzięcia przyciągają inwestorów. Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.